Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować fasolkę na grilla. Fasolkę barbecue, która jest naprawdę idealna do grillowanych mięs. Możecie ją dodawać na przykład jeść ją z kiełbasą, do kiełbasy fantastycznie pasuje, do grillowanego boczku też idealnie pasuje, do kaszanki też fajnie pasuje. Tak więc myślę, że taki dodatek będzie naprawdę niesamowity. Wiem, że to nie jest popularne w Polsce. Ludzie nie robią takich rzeczy. Ludzie w Polsce na grillu zwyczajnie grillują mięso i to wszystko. A ja dzisiaj właśnie chciałem Wam pokazać, żebyście otworzyli Wasze oczy i zaprzyjaźnili się z taką fasolą, bo taki dodatek do mięsa będzie naprawdę niesamowity. Jeżeli lubicie fasolkę po bretońsku, to jest idealny przepis dla Was, bo to jest inna forma odmiana. Dobra, zacznijmy od tego, co tutaj mamy, bo już długo, dużo, dużo gadam. Ja, ja mam tutaj dwie rodzaje fasoli z puszki, bo są miękkie, już y, oszczędzi mi to czasu gotowania, prawda? Ale możecie oczywiście sobie ugotować własną fasolę. Tak więc y, mam tutaj jedną puszkę takich fasoli jaś ugotowanej i jedną puszkę zwykłej fasoli czerwonej. Tak to wygląda. No i teraz y, te wszystkie składniki wrzucamy do garczka. Znaczy fasolę na samym końcu. Ale co ja tutaj mam? Ja wam pokażę. Dwie czerwone cebule, dwa ząbki czosnku, do tego tutaj mam trzy liście laurowe, trzy kulki czego?
Ziele angielskie.
Ziela angielskiego, tam gdzieś jedna kulka się zginęła. Jedna taka chili pokrojona w takie, takie, yy, taki, takie kosteczkę. Do tego dwie suszone chili, które rozmiażdżę już teraz. Hop. Jeżeli nie lubicie pikantnych, to oczywiście nie dodajecie tego, nie? Bank. No i jedna papryka zielona i jedna czerwona. Wszystkie takie większe kosteczki pokrojone. Mhm. No i to wszystko wrzucamy do gara. No i na palniku dodajemy trochę oleju. Niech to nam się ładnie wszystko tak leciutko podsmaży. No i ja już jeszcze dodam papryki, szczyptę papryki słodkiej. To ma być taka paprykowa fasolka. No i jedziemy. Gdzieś z trzy minutki pomalutku to nam się podsmaży i heja.
Dobrze, i jak nam się to wszystko ładnie tutaj zaprzyjaźniło, podsmażyło ze sobą, to ja tutaj w tej misce mam e, pół butelki sosu barbecue. Sos barbecue na pewno dostaniecie w sklepach, nie mówcie, że nie, bo to jest kłamstwo. Ja byłem w Polsce, widziałem sosy barbecue na półkach i on jest e, pół butelki i on jest rozrzadzony z wodą. Tak więc zalewamy to wszystko. Mm. I dusimy to w tym wszystkim. Popatrzcie. Tą fasolkę w tym sosie barbecue. Teraz dodajemy fasolkę. Ładnie. Ja wam powiem tak, że jak dodacie fasolkę, to musicie dodać tyle wody, żeby wam ta fasolka y, była zanurzona. Bo ta fasolka jest bez smaku. Fasolka nie ma smaku w tym momencie, bo ona po prostu jest gotowana w wodzie. Była. I teraz jak my ją dodamy do tych wszystkich e, naszych e, czego? Warzyw, do tego całego wywaru, do tego sosu barbecue, to ona weźmie do siebie, do środka wszystko to, co jest najlepsze w tym sosie. I to jest niesamowite. I w tym tkwi cały sekret. Jeszcze posolimy sobie to, bo one też nie są słone. Trochę soli nie zaszkodzi. I teraz gotujemy sobie tak przez około godzinkę. Niech to na początek zabulgota. Hop. A potem pomału gotujemy. Nigdzie się nie śpieszymy. Na jutro będzie gotowe. Dobrze, popatrzcie, moja fasolka jest już gotowa. Po godzinie y, wszystko jest mięciutkie i naprawdę świetne. I popatrzcie, ja tutaj przez ostatnie piętnaście minut y, się oszczędzałem i nie mieszałem tego, bo chciałem, żeby, popatrzcie, ta fasolka tutaj po bokach się przypaliła. Bo to nada cały ten urok tej fasolce, to przypalenie, ta spalenizna. Nie chodzi o to, żeby ona się spaliła, tylko chodzi o to, żeby się lekko przypaliła. Tak więc y, teraz zacznę mieszać. O, pokażę im, jak to wygląda. Widzicie? Ten zapach tej przypalenizny, nie spalenizny, ale ona tylko tak leciutko się, o, pięknie tutaj, mm, mm, piękny zapach. No, niesamowita rzecz. Och, tak to wygląda, popatrzcie, wszystkie barwy, kolory, smaki są razem, połączyły się ze sobą w jedną całość. Dzisiaj zostawmy sobie to yy, w spokoju. Nie dotykajmy tego, dajmy jeszcze yy, temu całą noc, niech to nam się zaprzyjaźni, a jutro zobaczycie na grillu, jak to wygląda z kiełbasą. Popatrzcie, jeszcze raz pokaż, bo to jest piękna rzecz, to jest naprawdę, yy, to musicie spróbować. Nie ma tego w naszej tradycji, ale Zróbmy nową tradycję, prawda? Zróbmy coś takiego. Dobrze, teraz y, przygotujemy boczek na grillu. Popatrzcie, ja sobie go tutaj tak fajnie przygrilluję. Tutaj jeszcze się robi mój kurczak. Jak przygotować takiego kurczaka możecie zobaczyć w innych moich filmach. Na pewno będzie filmik z kurczakiem. A teraz jest fasolka właśnie z tym... E, fasolka barbecue z boczkiem. No i jeszcze tutaj dałem kiełbasę, żeby dodać fajny przykład. Za chwilę się tu pojawi fasolka na grillu. Niech tylko nam się ten boczek fajnie e, podsmaży, podgrilluje z każdej strony. No i będziemy mogli serwować. Popatrzcie, tutaj jest nasz grill. Mhm. Tutaj jest ta fasolka barbecue, na którą naprawdę czekałem. Mam nadzieję, że ona się zaprzyjaźni i wejdzie w naszą tradycję polską do robienia grilla, bo jest niesamowita. Hmm. Tak, tak. No i co, jeszcze możemy posypać to pietruszką. Hopla. No i na to oczywiście boczek. Boczek jest idealny. Moja siostra uważa, że ona woli kiełbasę. Jeżeli wy też lubicie kiełbasę, to spoko. Ale taki boczuś na takiej fasolce to jest masakra. Mhm. Idziemy do stołu. Magda tylko zro- zrobi zdjęcie. Już mną chwieje, już mną wieje, bo piwa <laughs> tutaj za dużo się leje. No to dobrze, teraz spróbujemy z Maćkiem właśnie tej fasolki z tym boczkiem.
Mmm. Palce lizać, ale jak to ślicznie wygląda. W ogóle coś takiego innego całkowicie niż, niż przeciętny grill.
No, nie tylko... Mm. Mhm. Ona jest lekko pikantna, ta fasolka.
Mm.
Ale jest mięciutka. Mm. Ten boczek, no kurde, masakra, nie?
Rewelacja.
Rewelacja.
Naprawdę.
Mhm.
Papryczka, chili czuć.
Mhm.
Ba.
Ale czuć też y, takie chunky veg, nie? Ten... Y, mm.
Mhm.
Zajebista rzecz.
Przez tą paprykę przypomina mi to takie trochę leczo z fasolą.
Mhm. Dokładnie.
I do tego ten boczuś. Taki chrupiący z zewnątrz, w środku soczysty.
Soczysty. Aha.
Mm.
Świeża pietruszka też robi dużo, no. Mhm. No i oczywiście piwo. Mhm.
To jest rewelacja.
Czekaj. Mhm. Dobra, nie?
To wygrywa dzisiaj.
To wygrywa. Chyba najlepsza rzecz, nie?
Jak na razie, no. Zdrowie.
Dobra. Zdrowie. Dziękuję bardzo. Życzę smacznego. I po więcej przepisów na grillowe rzeczy, specjały i nie tylko zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.